Dzisiaj przyjrzymy się notowaniom ropy W T I z możliwą potencjalną korektą w tym ruchu wzrostowym zapoczątkowanym na przełomie kwietnia i maja. Na wykresie tygodniowym cena doszła do ważnego miejsca, gdzie pierwsza korekta w tym całym ruchu spadkowym zapoczątkowanym w grudniu ubiegłego roku. Mamy początek i koniec pierwszej korekty i te dwa miejsca bardzo często są punktami zwrotnymi, które generują ruch korekcyjny. To, co tutaj się wydarzyło, rozbity dołek jedną świecą po sprawdzeniu, gdzie królowała podaż, mamy odbicie. Co prawda M A C D nie pokazuje nam specjalnie dużo informacji, bo w długim terminie mamy coraz niższe słupki histogramu i można się tu doszukiwać pewnej, y, y, pewnego niepokojącego sygnału, że mamy dywergencję negatywną z zrzuceniem na y, niższą korektę, ale więcej informacji płynie nam z wykresu dziennego. Ponieważ z wykresu tygodniowego wydaje się, że wzrosty są niezagrożone, a linia trendu wzrostowego, którą możemy pociągnąć po tych dołkach, ciągle może wspierać wzrosty, to też wyjście w krótkim terminie do ataku szczytu z piętnastego lutego na poziomie pięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt jest ciągle aktualna. Natomiast na wykresie dziennym pojawiły się pewne sygnały, że możemy spodziewać się lekkiej korekty. Cóż takiego tu ciekawego mamy? Po ponownym teście tej szerokiej strefy czterdzieści dziewięć dziewiętnaście i pięćdziesiąt dolarów za baryłkę ropy, w dniu dzisiejszym pojawiła się akcja podażowa. Słaby dolar, który wspierał ostatnio notowania wszystkich surowców, po niedzielnym porozumieniu pomiędzy demokratami a republikanami o jednak uruchomieniu programu stymulacyjnego, można się tutaj spodziewać reakcji korekcyjnej. Ten silny dolar, ten słaby dolar, który do tej pory był, w dniu dzisiejszym skokowo się umacnia. Też patrząc na to, co się tutaj dzieje, to przecież ta ostatnia fala wzrostowa wygenerowała dywergencję negatywną zarówno na samym M A C D i linii sygnału, jak również na histogramie, gdzie coraz niższe słupki i histogram schodzi w tej chwili poniżej poziomu zera. To też należałoby się spodziewać korekty. Dokąd? No, pierwszym wsparciem, skąd mogłoby po impulsie fala A, fala B, fala C powstać korekta pędząca, to jest poziom czterdzieści pięć dwadzieścia pięć. Kolejnym jest dołek na czterdzieści trzy pięćdziesiąt. Jednak patrząc na tą całą falę wzrostową właśnie z przełomu kwietnia, maja, mierząc to poziomami FIBO, to dla poziomów FIBO pierwszy taki zakres, gdzie należałoby się spodziewać, gdzie należałoby się spodziewać ruchu korekcyjnego, to jest zejście w stronę dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych procent zniesienia jako ruch korekcyjny. Takie ruchy bardzo często jako korekta występują, to też byłby to poziom około czterdziestu dolarów. Na ten moment jest to dobra, wydaje się, że jest to dobra okazja do tego, aby spróbować swoich sił w krótkich pozycjach stosunkowo z ciasnym stop lossem, z realizacją na wyżej wymienionych poziomach czterdzieści pięć dwadzieścia pięć, czterdzieści trzy pięćdziesiąt oraz czterdzieści dolarów za baryłkę.